Cześć! W dzisiejszym filmie złożę komputer, który bez problemu uciągnie większość współczesnych gier za niecałe 700 zł. Ale warunek jest jeden. Wszystkie części muszą być kupione przez Allegro. I od razu mówię, że ten komputer będzie można kupić, kontakt w opisie. Tak więc, jak zwykle, zaczniemy od płyty głównej. Wybór padł na czwartą generację Intela, czyli na podstawkę LGA 1150, a konkretnie na MOBO od ASRocka na chipsecie H81. Co ciekawe, jest ona w formacie ATX i kosztowała 85 zł. Była to oferta z jakimś Celeronem i 4 GB RAMu w zestawie, ale obie te rzeczy nie przydadzą nam się w złożeniu tego komputera. Kolejnym podzespołem jest procesor. Jest to podstawowy model serii i5 na ten SoC. Konkretnie Intel Core i5 4440. W kwocie 30 zł jest to najlepszy wybór. RAM, jaki włożyłem, to 16 GB w dwóch kościach. Co ciekawe, są to nowe pamięci, rzecz jasna DDR3, o taktowaniu 1600 MHz i opóźnieniach CL11. Ich koszt wyniósł mnie 61 zł. Dyski to bez zaskoczeń 128 GB SSD i 500 GB dysk talerzowy. Teraz czas na kartę graficzną, czyli rzecz jasna propozycja od AMD, ponieważ od Nvidia nie ma co szukać dobrego w tak niskiej cenie. Wybór padł na 4 GB RX 580 w cenie 250 zł. Jest to bardzo dobry wybór, zwłaszcza że jest to GPU wydajniejsze od popularnego GTX 1650. Zasilacz to 450 W jednostka marki Forton. Jest to pewna i bezpieczna jednostka. Wybór padł na nią, gdyż karta graficzna wymagała złącza 8-pinowego, który ten zasilacz posiada. Wszystko zamkniemy w obudowie od Aerocoola. Posiada ona podświetlenie RGB, którym można sterować, oraz szybę ze szkła hartowanego. Jej cena to niecałe 140 zł. Teraz zobaczcie, jak prezentuje się wydajność w grach tego komputera. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, zostawcie suba i łapkę w górę. Dziękuję za tak pozytywny odbiór tej serii.